Dobra, zaczynam nagrywać. Cześć, z tej strony isamu X Pompa, jak ktoś jeszcze mnie nie znał, ze mną jest w sumie już teraz różowa Nymfa. Jej kanał macie w opisie.
Różowa ruda nymfa.
No, różowo-ruda Nymfa, kanał macie w opisie. Ja jestem na Adekieri, Nymfa niedźwiedziem będzie biła Garena, podobno. I spróbujemy to wygrać.
Podobno. Tylko że w ostatniej chwili go wzięłam.
No, bo Riven była zablokowana w pizdu.
Ten, co Leoną poszedł, miał iść na Adekieri, więc kombinowałem, jakiego sporta wziąć, ale zmienił. W ostatnim momencie. I nie wiem, chyba mi spizga ten Garen.
No, spróbuj się pod krowę zrobić, będzie dobrze.
Zawsze pod krowę na misiu.
Ja spróbuję zbić tego Wycierusa. Jak się uda nagrać w końcu jakiegoś rankeda duo, to jest cud.
Będzie. Ja wczoraj trzy próbowaliśmy? Chyba?
O, ciężko jest nagrać ogólnie. Dzisiaj dwa razy piątki, w sumie nie, trzy.
Tylko że ten wygrany przerwałeś. Bo ci Renekton pobił trochę mocno tak.
Trochę? Trochę on mnie kurwa wdusił w wieżę.
No trochę.
Always trouble.
Nie za dużo kurw było, wiesz? Ja lubię przeklinać na filmach, ale tam to po prostu już wiązanki latały, więc to już było bez sensu.
Ej, tak się złocisz, to cicho jesteś.
A to tylko w Lola.
Ze mną.
A to tylko w Lola.
Lola, no.
Zaraz się zamykam w sobie i...
Muty awk. <laughs> Nie, awkuję to intro.
No on dzisiaj nitro awka odjebał. Małpa jebana, ale to na drafcie to chuj.
Ej.
Gdzie jest ten skurwisyn? Rzeźba, chodź.
Ej, zboczony cycki pokazał.
Kto?
Malza.
I got no games.
Na czacie.
Lol. Może wali se konia.
Nie, lepiej niech gra. I wygra linię.
Z kim on jest? Z Fizem, no to dobrze wziął.
Feeling lucky?
Dobry Malza zbije Fiza w chuj.
Warunek musi być dobry Malza. Tak samo Fizz. Chociaż Fizz za obie dwa fragi już GG.
Malza.
Easy.
Chyba że każdy Banshee złoży.
Niby tak. Co tu jest w ogóle? Byle żebym nie dał dupy, bo jest ten... Aha. Ja pierdolę.
Partner.
Super. Ten sfleszował jeszcze?
Co on sfleszował? Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Przecież pasywkę ma.
Boże, kurwa.
Znowu brązy.
Mhm. Chodź tu, kurwa, Leona, pizdo głupia.
Eee, nie zasitowałam jednego.
No coś czuję, że ten Blitz będzie ładnie grabował.
Dobra. Jest Garen.
Ja pierdolę, jak ja się kurwa boję z Blitzem tu być, to jest taka tragedia, nienawidzę kurwa Blitza, nie? Mogę Wayne wziąć kurwa w sumie. Ale to nie, to mi wycierus zlał. Też pizda.
O kurwa, nie mogę zasitować.
Jak się nie obrócę, dupa z tyłu. Się tam kurwa skup.
Skupiam się. Trochę pier <clears throat> dostał. A ja też.
Gdzie ona pinka postawiła, zobacz to.
Ja patrzę. <laughs>
Kurwa, a tamtego i chuj. Ja...
Ale nie, nie zrobiła źle, wiesz, bo może ona chce się wbijać i żeby nie widzieli jej po prostu.
No nie wiem. Chuj ją wie. Zobaczymy. Nie można nic na nią mówić, bo jej nie znamy. Powiemy po pierwszych killach.
Zobaczę się. Albo o dedach.
Dobrze zrobiła.
Jezu, jak ja teraz hity cholerne.
Wycierus już musi cofać. Dobrze, dobra, dobra Leona w chuj.
Ogień, chociaż może jedna linia wygrana będzie.
Dobrze zrobił w chuj.
Postaram się kampić pod wieżą, jakbym miał lać. A, i oni Zaka mają. Muszę stać. Ojej.
Mhm, tak właśnie przyszedł. Jestem po flashu już.
Ale żyjesz.
Co? Co to za życie, kurwa, jak jestem po flashu. Jebany Blitz, kurwa, jak terroryzuje mnie tutaj.
No kurwa, dlaczego on go nie zabił? Przecież pasywkę ma. Za idiota z tego Aatroxa.
Nie wiem, nie sprawdzałem, z kim gramy. Podobno mieli złote ramki.
Wiesz, on mógł zdejmować i... A byśmy go zabili.
Ta Leona jakby chociaż czasami spróbowała spingać, nie wiedziałem, że się będzie teraz bijać na przykład.
Nie ma mida. Boję się.
Leona sobie solowała, <laughs> kurwa, Varusa, bo nic nie mogłem zrobić, nie? Dobrze, dobrze gra, tylko że Rambo młode w chuj, nie? Taki kurwa Rambo w chuj.
Tak jak ty trochę.
Nawet
Czy już nie masz Rambo młoda?
jak nagrywam, to się staram nie mieć. Dlatego tak zawsze last hituję długo, długo, a dopiero później zabijam. Nie jest tak, jak się tak, o, jak nie nagrywam.
Dla mnie ten Garen, bo on co chwilę mi to Q na mordę daje. Nie wiem po co, bo nic mi tu nie robi, ale...
Ty masz w ogóle jakieś runy pod tanka, że więcej HP czy coś?
Nie.
No to pizda od maciery.
Ale i tam mamy na drobie.
No to tak. Gorzej wiesz, tam jak masz 9% HP, więc ja tak na przykład takie mam. To później coś daje, nie? To nawet zdrowo.
Ja wziąłem runy, żeby zabić, a nie żeby stać długo.
<clears throat> Jestem trochę w dupie, bo mana mi się skończyła, ta Leona będzie chciała się wbijać.
Okej. Podejdzie tu może...
Kurwa, dobrze, że nie trafił tą Leoną, bo teraz ja nie mam many nic.
Dobra. <laughs> Idiota.
Dobrze, brawo.
A trochę zszedł, ale się spóźnił trochę. No, nawet pasywki mnie zwił.
To wygląda tutaj z farmą. Dobrze jest.
What are you playing at?
Dobrze, teraz jak na linię pójdę, to już chyba w ogóle nie wracam.
Czekaj, nie wiem co kupić dla niego.
Ta Leona ogarnia, widzę. Tak pisze taki trochę... Może to Napoleon jest?
Czekaj, patrzę na bota. A nie ma was na bocie.
Ale mówię, że tu pisze tu coś, tu rób to. Bo szkoda, że się wbija, a nic nie mówi wcześniej.
Gdzie ten? Zak. Peace. Nie trafił ultem. E, T, T, T!
Ech.
Nie wiem, czy więcej nie straciłem niż ustawa przewiduje.
Dobra, trochę biję tego Garena już. Czy ugryzłam go? O. Zaraz znowu mi tym śmiesznym Q skoczy na ja.
Kurwa, kocham tą Leonę. Honor w chuj.
<laughs> Jest ten Garen jest głupi.
Ej, kocham tą Leonę. Nawet jak przegramy, honor.
Ok. On tak głupio wejdzie znowu mi. Miniony to go zabije chyba. Chyba, że przyjdzie ten. A nie, nie żyje. Tak? Pasywki nie ma. O. <laughs> Gryzę.
Znam jej miłość. W chuj, w chuj, dobry place, dobry place. Ogólnie też tak. No, będzie moc, będzie moc tutaj.
Na topie chyba też. Aha, Fizz chyba do mnie idzie. Albo i nie. Nie, jest na midzie.
No łazi, łazi. Minta i z mida nie schodzi za bardzo.
Kam jak maniak. <laughs> Nie no, nie mogę z tego Garena.
No to dobrze, bo jak Garen będzie chujowy, to będzie łatwo wygrać. Tanka nie będą mieli ogarniętego.
A, goni mnie.
Git. O kurwa, Minta idzie.
No, no ta ja to uważajcie. Gdzie? Aatrox.
Się wjebali nam tutaj. Tu nie wiem, co ta Leona zrobiła, no niby coś, jakiegoś place'a chciał zrobić. Słabo mu to wyszło. Najważniejsze, że ogarnie.
No, Garen biedny jest na tym topie trochę. 69 farmy. Przypadek?
Nie sądzę.
Sądzę.
Dobra, ja się cofam. Albo... Nie, dobra. Nie wiem, pchać na hama, czy się cofnąć?
Nie wiem, jesteś za Troxem? Pchajcie, to w chuj szybko skończymy.
Poszedł Aatrox.
Mam limit na LT, kurwa, to szybciej wrzucę film przynajmniej. Bieda ja chuj teraz.
Ej, co miałem kupić? Tą fejra sobie wezmę.
They pick.
Buty w końcu. 12 minuta.
Got any bright ideas?
Lecę.
Garen jest zbity jak suka. Najważniejsze.
Easy, partner.
Garen kupił potka.
O kurwa, Zac przyszedł jeszcze szmata.
What are you playing at?
Co oni wam to nie pomogą? Albo Mintaj nam idzie.
Always trouble.
No nie mam... Kurwa, ta się rzuci na nich. Jestem tego pewien.
Aby do mnie nie przyszli. I mam flesza.
Kurwa, Leonka. Super. Ona mi tu grę robi.
I ain't got time to bleed.
No git. Tak powinien support robić.
This is gonna tickle. Together. Let's settle the score.
No.
Rampage i chuj.
Wygramy w końcu. Rank.
No. Ale to... Te kurwa normale, przecież ja po tym nie umiem grać, jak gramy normale, jakiegoś potem wchodzę, ani farmić nie umiem, ani nic. To jest bez sensu te normale.
To dlaczego żeś wyszedł z tego hajs lubię ją?
Try me.
Bo hajs lubię ją, rage quit zrobiłem i nawet DC. Plus wyłączenie gry i kopnięcie komputera. Tak to wyglądało w praktyce.
Dianą wtedy grałeś ostatnio chyba, no.
No.
Feeling lucky?
SS jest. Aż napiszę.
Aha, no tak, bo my wygraliśmy wszystkie linie, przegraliśmy grę. No. No to wtedy tak wylazłem. To było wtedy, no. Tak było.
Easy, partner.
Przegraliśmy wygranego rankeda.
End of the line.
Rzuca ten Garen nadal. No tu Zac zaraz przyjdzie.
Co odjebał ten Blitz, to nie wierzę w niego, nie? Nie wiem, po co on tego flasha zrobił.
Like fish in a barrel.
Odważny nie był. Aha, Fizz idzie do mnie.
Tak. No, Zac.
I got no time for games.
Gdzieś był. Nie, nie ma go, przecież ma wardowane.
Think I'm lucky.
<laughs> Ale ona jest kurwa niemożliwa.
Ech. Garen też.
Lucky.
No, aha, no, bo miałem iść spać, kurwa, no faktycznie, bo tak się wkurwiłem, jak zdechłem, ale mówię, dobra, chuj, przeszło mi.
Easy, partner.
O. Ej, mega.
Ej, patrz, ja mam najwięcej farmy z teamu.
No.
Pierwsza raz w życiu chyba. Nie, jeszcze Cho'Gathem tak kiedyś miałam na
To good job.
I got no time for games.
topie. Aatrox. Patrz tu.
Let's settle the score. I ain't got time to bleed.
Ho, ho, ho. Nie no, jest dobrze.
Kto tam padł? A, Zac.
Tak, tak się wyjebał.
Nie ma go znowu. Luja.
Easy, partner.
Idzie.
Gonna tickle.
Usunęła. Też nie, jeszcze chwilę posiedzę. Albo...
What are you playing at?
Ło! Łeb przeżyła.
Chodź tu.
Right,
Gdzie idzie? O, to.
Nie, już Dzida uciekł. Jeden z drugim. Idę tam do was.
Always trouble.
Nie, Zac idzie.
Ja też idę. I Malza. Plecy robimy.
End of the line.
Dwa wardy tu wstawiła? Szalona? Daj, my to bierzemy.
Jak go złapiesz, to nie żyje. I super.
Złapałam. <laughs>
Dzięki.
Easy, partner.
No i od razu drugiego cofać? Nie no, bez jaj, kurwa.
No to chodź.
Nie, cofamy. Ja nie mam many. Ja bez many jestem gównem.
Też mam mało. <clears throat> Tego flesza zrobiłam, biorąc przykład z ciebie, żeby wystraszyć przeciwnika.
Always trouble.
Taktyczny tak zwany.
No.
Flesze taktyczne są OP.
<laughs>
Wtedy przeciwnik nie wie, czy ty uciekasz, czy chcesz go zabić. I on przez chwilę musi się zastanowić, a ty go wtedy łapiesz na przykład takim wolim rzucasz, ja strzelam, Malza zabija i GGWP.
Znaczy musiałam, bo nie wiem w sumie, czy flesza miał. A tak to wiesz, pewność, że nie ucieknie.
Czyli ten Varus to co przyszedł na linię i co Leona w niego wskakiwała tą fleszową, więc...
A no, widzę 6, 0,6, Jezu, 6-0.
Is.
I to wszystko Leona mi zrobiła grę na bocie, taką elegancką places full.
Fizz. Ruszajcie.
Go ahead.
Jak Fizz się naćpa, to nie fajnie.
No idzie Fizz, idzie. Ale ich jest trochę za dużo.
Let's settle score.
Garen też idzie chyba.
Kurwa, nie zdążyłem uciec. Dobra.
Nie ma.
Jak kurwa na... Jak ta Leona napierdala? No przecież...
Ja nie mogę patrzeć. A dobra, pcham tego topa w sumie.
W ogóle nie zwracaj uwagi, pchaj fuj. Przecież ta Leona to... Ja pierdolę?
Support carry game? Mówisz?
Kurwa mać. Zobaczysz to na filmie, co tu robi. Ona jest popierdolona, ale ją kocham.
I got no time for games.
Nie ma.
To się kurwa Garen zdziwi. <laughs>
Ja patrzę. Varus idzie do mnie.
Varus jest chujowy.
<laughs> Co ten Fizz wykonał?
Nawet bym powiedział, że tak mega chujowy. Fizz też taki nie za bardzo. Ale to dobrze, no dobrze, przynajmniej wygramy coś w końcu tak szybko, bez żadnego tam pierdolenia się.
Ech, nie mogę pchać tam, bo był z Fizzem Varus.
W trzech na mida tu się pchają? Czy se poszli?
I ain't got time.
Poszli sobie. Nie, jest, idiota.
Nie, są. Idę po idiotę. Jest trzech. O ile ona robi plecy.
Try me.
No ale łona.
Leona takie Rambo zaraz odpali, że to nie będzie... Ale od razu fokus, fuj, bez żadnego pierdolenia. Patrz to.
Feeling lucky.
Tarcza.
Jak oni uciekają wszyscy.
Kurwa, niczym rojo, tarcza. Tarcza szmato od razu. Oni się boją jej najbardziej chyba.
Mrs.
Dobra, zaczęła się.
No.
Always trouble.
To było dobre.
Mhm.
Czy Garen jak podejdzie? Nie, nie podejdzie.
Wycierus to zaraz przyjdzie. Gdzieś na bocie widziałem go przed chwilą.
I ain't got time to
Popróbował popchać. Ale mu nie wyszło. Jak strzela we mnie.
Easy, partner.
A i co kurwa Garen gnoju? Miał manę kurwa, nie mam.
Let's settle the score.
Całą barierę mi śmieć wpierdolił.
Got any?
Ech, dobra, się cofnę.
Czemu się nie chcą poddać kurwa? Znowu film będzie ważył w chuj giga.
To pójdziemy piątkę i skończymy, no. Może. W końcu.
No bo mi LTE teraz...
Ten Fizz coś bije w ogóle?
Jak do 7 rano wrzucę, to jeszcze mam transfer, bo mam jakiś nocny kurwa. W ogóle nie rozumiem tego, ale tak mam. Fizz trochę? Może Fizz w końcu, nie?
To mu pytam.
Try me.
Tylko aby mi mojego topa nie wzięli. Fizz tam idzie! Kurwa.
Nie wezmę.
Go ahead. I like moving targets.
Patrz, nie poszedł.
Zrobili tego Drake'a czy nie?
What are you playing at?
W końcu.
Nie ma, Lafiza chyba zrobię.
Zrobili.
<laughs>
Easy, partner.
Nie, jeszcze kampi pewnie. Teraz znowu będzie chciał pchać. Albo i nie ma.
Nie, cofnął pewnie. O kurwa.
I got no time for games.
No, widzisz?
Jest gnojek, widzę, widzę. No tutaj nic nie zrobimy. Trzeba iść do góry.
Easy, partner.
Będzie uciekał na patyku. Kurwa, nawet nie stosuję.
Easy, partner.
No dostał ostrzeżenie.
Tak chciałem tutaj, jakby tu doszedł, to z ulta by dostał.
Try.
Barona?
W sumie można by, nie?
Ale ona na bocie sama.
Leona carry game.
Pięknie? Zabiją ją. Jakie to twarde, patrz.
Leona czołg fuj.
Feeling lucky, lucky.
No przynajmniej nie wiedzą, że barona mamy.
No. Ich nawet nie wiedzą, że mamy.
No, bo zdechła. Ja pierdolę, jeszcze muszę chwilę poczekać. 20 golda.
A, ja mam tą.
Zajeb rybę w pizdu. Dobrze.
O kurwa. <clears throat>
Też umrzesz?
No. Jezu, chyba że...
And
Czekaj, ku.
Patrz, pasywa.
Jezu. Dam rady.
Do flesza, bo do czegoś ile masz.
Kurwa, dobra. Nie ucieknę. <laughs>
Idę, idę, idę. Idziemy tu z Leoną.
Nie no.
O kurwa, złapał cię. Zabij go, zabij go!
Kurwa, ech, już E miałam naciskać. A długoś ze mną tutaj próbowali.
Ale kurwa twardy jest ten twój.
No misio.
No.
Patera. Warmunga kupię.
what are you playing at? I got no time.
Też w sumie jakbym się biła od razu, to... Nie, nie przeżyłam chyba i tak.
Jego dobra, on jest papier bardziej. Jezu, na HP jakim uciekł. Ja ten bardzo ładnie gra.
Gonił mnie zdech i chuj.
<laughs> Surrender będzie?
No wypadałoby, żeby zrobili, bo to kurwa nawet się nie opłaca dobijać już. No i tak raz umarłem. Nie udało się. Nie udało się tak, jakbym chciał.
No ja też padłem.
Ale czekaj, kto mnie zabił? Fizz chyba, nie?
Ten jest słaby.
No ktoś mnie zabił.
Jakiegoś chorego słowa dostałam. No bije Nexus, bije.
Dobra. Zajebane w pizdu. Na razie, cześć, pompa.
A.